Ciemno wszędzie. Głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Już za niedługo, bo 13 sierpnia o godzinie 20 duchy i upiory po raz kolejny nawiedzą czorsztyński zamek.
Będzie to trzecia edycja opery Zamek na Czorsztynie, czyli Bojomir i Wanda Karola Kurpińskiego. Spektakl odbędzie się na zamku Wronin w Czorsztynie, dokładnie w tym miejscu, w którym rozgrywa się akcja libretta.
Całość niebanalnej reżyserii Błażeja Peszka będzie wspierać niezastąpiona Tatrzańska Orkiestra Klimatyczna pod batutą Agnieszki Kreiner.